When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj odcinek trochę inny, bo zmotywował mnie do tego wywiad ze mną na Krypto Silesii, który przeprowadził Maciej Tomczyk. No i tam porozmawialiśmy sobie ogólnie trochę o rynku, o tym, w co inwestujemy, ile tam stabli jeszcze mamy gdzieś tam w zanadrzu i tak dalej, i tak dalej. Ja tam powiedziałem takie jedno zdanie, że według mnie oprócz tych oczywiście fundamentalnych projektów, tych dużych, plus jakichś altcoinów, które wskoczą w narrację, warto zwracać uwagę też na projekty, które są bardzo mocno shillowane na Twitterze. I zapewne codziennie przeglądając Twittera waszego widzicie naście, jak nie 10 postów właśnie od takich różnych shillerów. No i mniej więcej na większości tych profili te same tokeny się pojawiają. Oczywiście nie mówię, że wszystkie, tak? Ale powiedzmy, jak każdy z nich shilluje gdzieś tam 10 tokenów, o 10 tokenach ciągle pisze, daje wam jakieś update'y, to powiedzmy 2, 3, 4 projekty bardzo często się pojawiają u każdego z nich tak naprawdę. No i oczywiście, żeby projekt się dobrze sprzedał, żeby projekt był na hypie, w czasie oczywiście hossy, żeby ci nowi ludzie inwestujący w dane kryptowaluty właśnie zainwestowali w ten projekt, który posiadacie, no ten projekt musi mieć jakiś marketing. Marketing od zespołu to jest oczywiście jedna rzecz, jakieś tam płatne filmy sponsorowane na kanałach YouTube, płatni właśnie shillerzy na Twitterze, ale oprócz tego ludzie, którzy posiadają ten token po prostu, sami będą chcieli podbić cenę tokena, którego posiadają właśnie przez pisanie o nim na Twitterze. No i dużo z tych twitterowych kont, posiadając te tokeny, nawet nie dostając za to pieniędzy, dajmy na to, będzie chciało, żeby oczywiście cena tokena, który posiada dany shiller, urosła, więc piszą o nim, dają wam update'y w tym temacie i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj przejrzę kilka takich kont, pokażę wam, które gdzieś tam sobie czasem śledzę. Pokażę wam też fajną stronę, która zbiera na przykład aktywnych takich shillerów, aktywne profile na Twitterze, które są oceniane bardzo wysoko przez innych członków społeczności. Także o tym na początku wam powiem, a później zrobię analizę jednego z projektów, które właśnie są polecane przez takiego shillera i który kolega tutaj, od razu mówię, posiada w jakimś stopniu. Oczywiście przed tym wszystkim zróbcie własny research, to nie jest żadna promocja płatna. Myślę, że taki film po prostu jest ciekawy. Często pytacie się, w jakie tokeny kolega inwestuje, co tam ma w portfolio na przykład, więc dzisiaj analiza jednego z takich tokenów i na końcu postaram się Wam powiedzieć o plusach i minusach tego projektu, bo nie jest to projekt na pewno idealny, ale ma dość sporo plusów, które wydaje mi się, że mogą w przyszłości zaowocować jakimś tam większym zwrotem z inwestycji. Także oczywiście łapa w górę, jeżeli takie filmy Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, no i przechodzimy do meritum.
Ale zanim przejdziemy, to przypominam Wam jeszcze, że do 11 lipca trwa promocja z BitGetem związana z giełdą BitGet. Do wygrania dla nowych osób jest łącznie 100 dolarów, 20 dolarów za rejestrację z mojego linku, 30 dolarów za minimalny depozyt 300 dolarów i za handel na futuresach powyżej 100 tysięcy dolarów jest 50 USDT dodatkowych. Także dla osób chętnych, no to oczywiście link zostawiam Wam w opisie do tego mojego wpisu na Twitterze. Możecie sobie przeczytać, no i ten temat ogarnąć. Trochę osób już się zarejestrowało, ale dalej macie szansę, żeby te 100 dolarów łącznie zgarnąć. Jest to promocja dla pierwszych 50 osób. No i jeszcze koszuleczka Juventusu X BitGet, jak tutaj jest napisane, jest również tam do wygrania dla osoby, która wykręci największy wolumen w czasie trwania tej promocji. Dobra, tyle z autoreklamy. Przejdźmy teraz do jednego z kilku takich profili. Jednym z nich jest Joey. Joey, zobaczcie, ma tutaj niewiele, 3300 obserwujących, no i mówi, że robi researche właśnie różnych projektów. Tutaj ma przypięty post pokazujący właśnie jego portfolio i tokeny, które akurat akumuluje, są to tokeny takie jak Kaspa, właśnie Chainge Finance, o którym dzisiaj będę mówił, Inch, QNT, Coin, Link, Orai oraz DAX. No i tutaj jest jego portfolio. Zobaczmy, które on jeszcze tutaj tokeny poleca. Projekty z innowacyjną technologią, no to jest Tao, BitTensor, o którym Wam mówiłem dawno temu, oraz właśnie Kaspa. Projekty z dobrą tokenomią Inch oraz Trias. Projekty z takim dobrym ekosystemem, no to jest Rose oraz EWT. Projekty z dużą adopcją QNT oraz MNW. Projekty z aktywną społecznością, a to jest ważne oczywiście w przypadku nowych projektów, to HNG, czyli właśnie Chainge Finance oraz Rio i projekty z ciężko pracującym zespołem Road oraz Coin. Także to są projekty, które on poleca. Ma tutaj sporo tych projekcików, jeszcze o Aziro gdzieś tutaj pisał na przykład tak, o RNDR, także trochę tych projektów jest. Następnym profilem, który już ma więcej tych obserwujących, 28 tysięcy, jest Waufda. No i on tutaj również pisze o projektach chociażby takich jak A0, Kaspa. Tutaj w temacie akurat pisał projektów z DAG-iem, tak? Ale tych projektach, o których więcej pisze, jest też więcej. Jest MVX, który akurat kolega na przykład posiada, jest token Trust Walleta, pisał też o Chainge Finance bardzo dużo wątków, pisał o Kaspie i tak dalej, więc naprawdę sporo podobnych właśnie projektów, które ten pierwszy poruszał. Dalej mamy Project W, tak się ten gostek nazywa, ma tutaj obserwujących 7000, jest researcherem, jest gem finderem, czyli właśnie szuka różnych gemów. No i to są projekty, które akurat kupił. Dla mamy chyba, <laughs> tak? QNT, A0, Kaspa, Chainge Finance, RNDR, Link. Także takie portfolio tutaj akurat stworzył. No i też tokeny, które gdzieś tam shilują siebie na portfelu, gdzie o nich piszę, no to tutaj oczywiście są przedstawione. I jak widzicie, pokrywają się one mniej więcej z tym, co te dwa poprzednie profile pokazują. I takich profili znajdziecie na pewno zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I teraz tak, żebyśmy mieli jasność. Ja nie będę kupował wszystkiego, co ci ludzie mi piszą. Ja jestem w stanie uwierzyć, że część z nich robi to, bo chce po prostu swoje bugi podpompować, a kolejna część oczywiście za pewną część takiej shillerki dostaje pieniądze. Czy to od projektów, czy od jakichś innych grup. Nie mnie to oceniać, ja tutaj się nie będę bawił w jakąś wyrocznię czy sąd, mówiąc o tym, czy oni dostają za to pieniądze, czy nie dostają. Oczywiście żaden z tych wpisów nie jest opisany jako post sponsorowany, no bo takie przeważnie osoby, które też nie pokazują swojej twarzy, swojej osoby, no nie będą tego pisały, bo myślę, że są nietykalne i nikt im się tam do tyłka nie dobierze. Poza tym, że jest mała szansa na to, żeby ktoś ich tutaj jakoś oskarżył za płatne promocje, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych BitBoy taką sytuację miał, więc oni się tutaj ukrywają, także my nie wiemy, czy oni to robią, bo chcą raz pokazać fajny projekt, dwa podpompować swoje bugi, trzy, czy dostali za to kasę. Także tutaj oczywiście uczulam na takie wpisy, bo są niektóre profile, możecie je wyniuchać, że tak powiem, wyczuć, czy dostają kasę za pewne tweety, czy też nie, nawet jeżeli oczywiście tych tweetów jakoś specjalnie nie oznaczają. To od razu mówię. Natomiast marketing jest potrzebny i podczas hossy będzie jeszcze bardziej potrzebny, więc to, jeżeli o danym projekcie będzie się pisało dużo, mówiło dużo na YouTubie, właśnie będziemy widzieli te wpisy na Twitterze, no to po prostu daje dodatkowy boost do tego, że dany projekt może mocniej urosnąć. Także ja jestem za oczywiście, żeby posiadać jakieś takie tokeniki jako gemy za mały bardzo procent, które akumulujemy sobie przy pomocą DCA na tych altcoinach, bo pamiętajmy, że są to altcoiny często z małą kapitalizacją. Istnieje tutaj oczywiście duże ryzyko, więc robimy research, patrzymy, co ci ludzie tutaj wrzucają, no i może z czasem warto jakiś z tych tokenów sobie kupić, ale decydujecie o tym wy sami. No jest taki profil, nazywa się on AlphaScan, który pokazuje tokeny, o których najwięcej się mówiło, pisało w ciągu ostatnich 30 dni. No i tutaj chociażby Kaspa jest wymieniona 500 razy, Pendle 335 razy, Vela 324, Ator 281 oraz właśnie Trias, to od niedawna się o nim mówi, no ale dość sporo twitterowców właśnie mówi o tych projektach, także ciekawa strona i oni tutaj też mówią o najlepszych kontach twitterowych, DeFi Cheatach, Crypto Andrew, Barry Fried i tak dalej, więc te profile też można sobie odwiedzić i zobaczyć, co ci ludzie piszą. Także tak by wyglądała ta część shillerowa. Przejrzyjcie sobie to profile, poczytajcie o tych tokenach, zróbcie własny research, bo na tym to po prostu wszystko polega i zadecydujcie, czy w ogóle Was te tokeny interesują, czy też nie. I dajcie znać w komentarzu, czy Wy korzystacie z takich profili, czy Wy inwestujecie, czy one Wam pomagają w jakimś researchu i wyszukiwaniu projektów, czy sami gdzieś tam śledzicie CoinGecko, jakieś listingi i sami robicie research. Jestem bardzo ciekawy, jak Wy do tego tematu podchodzicie. A teraz przejdźmy sobie do projektu Chainge Finance, o którym powiedziałem wcześniej.
Oprócz tych profili twitterowych, pewien mój znajomy, serdecznie go pozdrawiam z tej strony, też mi o tym projekcie dość sporo tutaj pisał. I czym ten projekt tak naprawdę jest, albo czym ma być? Chcą się stać najbardziej płynnym cross-chain agregatorem, takim deksem, na którym można będzie wymieniać tokeny ze sobą, handlować nimi na przestrzeni dziesiątek różnych sieci. I od razu Wam na wstępie mówię, to już działa. Mamy aplikację webową, która jest okrojona, ale mamy przede wszystkim aplikację mobilną, którą Wam później pokażę. Ona jest zarówno na Androida, jak na iOS-a i tam można z bardzo, ale to bardzo wielu już funkcjonalności korzystać. Rozwijają się fajnie, jeżeli chodzi o ten development produktu, więc jest to już oczywiście dość spory plus dla tego projektu. Tak wygląda ich nowa strona internetowa. Oni jakiś czas temu ją zupdate'owali tutaj, no ale, że tak powiem, nie chcemy tutaj się nie wiadomo jak zagłębiać, chociaż można oczywiście tutaj pooglądać sporo filmów na YouTubie, bo to jest też plus, że do większości tych funkcjonalności mamy filmy na YouTubie, które można obejrzeć, no i za pomocą ich właśnie się nauczyć, co tak naprawdę dana funkcjonalność tutaj robi. Kolejna rzecz. Tak wygląda ta aplikacja webowa. Łączymy się tutaj przy pomocy MetaMaska lub Near Walleta. No i cóż, w aplikacji webowej zbyt wiele tutaj funkcjonalności nie ma. Możemy sobie swapować tokeny na przykład, nie wiem, z BNB Chaina na Polygon albo z blockchainu Fusion, o którym za niedługo powiem. Polygon, Avalanche, Arbitrum, Aurora, Near, Klaytn, no sporo tego jest. Chyba z tego co pamiętam ponad 20 blockchainów, 29. Można tutaj swapować, no i na przykład jeżeli chciałbym wymienić 100 USDT z BNB Chaina na Polygon, to dostałbym z powrotem 99,95 dolara, czyli zapłaciłbym jakieś tam 4-5 centów za całą taką transakcję. Zobaczmy przy 1000, jakby to wyglądało na przykład. Czy tutaj te wartości się zmienią? No 2,3 centa zapłaciłbym USDT opłaty, także naprawdę niewiele. To jest akurat plus. Ta opcja jest dość mocno okrojona, ale tak jak powiedziałem, oni skupiają się akurat na tej aplikacji mobilnej, bo tutaj może taki background. Starają się twórcy tego projektu, kto tak naprawdę ten projekt tworzy, do tego przejdę później, bo to Was pewnie też zaciekawi. Starają się w jednym miejscu, w jednej aplikacji zrobić taki all-in-one po prostu aplikację, czyli macie tam swapy, macie tam opcje, macie tam dźwignię, macie tam możliwość zarabiania jakichś procentów w skali roku, macie gdzieś tam możliwość korzystania z karty krypto, no wszystko w jednym miejscu chcą tam umieścić. I według mnie jest to oczywiście bardzo fajny pomysł. Ciężki do zrobienia, ale bardzo ambitny i bardzo taki przyszłościowy, bo tak to powinno wyglądać. Macie aplikację Crypto.com, która jest dość łatwa w obsłudze i wiem, że dużo na przykład starszych osób z niej korzysta.
bo mam 2 czy 3 takie przypadki osób starszych, które po prostu uważają, że ta aplikacja jest łatwa w obsłudze i dlatego z niej korzystają, chociaż na przykład nie dostają tam najlepszych, nie wiem, kursów, płacą większą opłatę transakcyjną, ale dla nich to nie jest ważne. Przy na przykład systematycznym inwestowaniu, możliwości przechowywania tych środków, dla nich nie jest ważne, czy oni tam zapłacą procent, 2% opłaty transakcyjnej, czy nie, po prostu chcą w łatwy sposób to zrobić, nawet jeżeli mają, nie wiem, możliwość na jakimś deksie mieć oczywiście niższą opłatę transakcyjną, więcej tych środków danego tokena mieć, no to wybierają po prostu prostotę. I to jest fajne w tej aplikacji, że właśnie wszystkie te opcje można mieć w jednym miejscu. Chainge Finance przedstawia też taki dashboard, gdzie można zobaczyć, ile środków jest tutaj zablokowanych. 165 milionów dolarów TVL, wolumen z ostatnich 24 godzin nie jest jakiś zbyt duży, 2 miliony. Pary handlowe, które są tutaj, no to nie wiem, Fantom do CHNG tokena, na przykład USDT do RBTC i tak dalej, no trochę tego jest. No i pula płynności, które tu można zbadać, no to USDC, jakiś TF, aha, futuresowy TF USDC do USDC, za to możemy na przykład nagrodę dostawać w CHNG tokenie. Także tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o tą aplikację webową. A teraz Wam pokażę, jak wygląda aplikacja mobilna. Także przejdziemy sobie teraz do aplikacji. Ja korzystam akurat z iPhone'a, więc pokażę Wam, jak ona wygląda na iOSie, ale z tego co wiem, to chyba wygląda tak samo dokładnie na Androidzie. Więc to jest moje konto. Nie posiadam tutaj, jak widzicie, żadnych środków. Zarejestrowałem się tutaj swoim mailem, później zapisałem seeda, bo można tutaj normalnie sobie zapisać seeda, nie jest to aplikacja, gdzie do dostępu do tego nie macie, czyli najpierw oczywiście zapisujecie seeda, później go potwierdzacie i przechodzicie do tej aplikacji. I co my tutaj widzimy? No całą listę tokenów, które są dostępne z tej aplikacji. Jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Jest tutaj też napisane, że to nie jest koniec, jest takich tokenów ponad 300, ponad 1300, nie ponad 300. Dalej, możemy te tokeny zamienić ze sobą. Ja tego obecnie zrobić nie mogę, ale prześlę sobie tutaj jakieś środki, żeby mógł Wam pokazać więcej tych funkcjonalności. Także klikam sobie Deposit i te środki wysłałem sobie na portfel. Mam, jak widzicie, tutaj 11 dolarów. Klikam Swap, no i teraz mogę normalnie wymieniać sobie tokeny. Nie mam USDT, akurat ja mam token BNB, 0.05 BNB sobie wysłałem. Powiedzmy, że chcę 0,0001 zamienić na USDT. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Ok, dostanę 2.35 USDT. Wszedłem z ciekawości, jak widzicie, tutaj na CoinGecko, żeby zobaczyć, po jakim kursie jest aktualnie BNB. No i wydaje się, że dostaję bardzo dobrą ofertę.
Także wymiana jest po takim kursie, zaoszczędzę nic. No i dokona się to przez One Incha. Jak widzicie, One Inch on BSC blockchain. Slippage jest tutaj 0.075, ok. I jest tutaj też informacja, że mogę użyć CHNG tokena oczywiście do tego, żeby zapłacić za cross-chainową transakcję. Nie mam takiego tokena, no życie, jakoś przeżyję, tak? Ok, zjeżdżam na dół, klikam Exchange Now i zobaczymy, jak to będzie śmigało sobie. Nie śmigało, to musiałem wyłączyć akurat tą opcję Use CHNG to pay the cross-chain gas. Ale jeżeli to wyłączyłem, to dostaję niższy kurs, dostaję 2.26, czyli po kursie 226 dolarów zamiast 235, no bo korzystam z Chainge DEX. Znaczy ja mogę to zmienić sobie. Mogę skorzystać z One Inch i dostaję wtedy po kursie 177, albo z LFG Swap i dostaję po kursie 82. No coś nie tak. Klikam jeszcze raz tutaj tą opcję, a jeżeli zaklikam sobie jeszcze raz to, żebym wykorzystał CHNG, no to nagle dostaję po dobrym kursie. To mi się nie podoba, bo zmusza mnie to nie jakby do posiadania tego tokena. Jest to oczywiście plus, ale dla osób, które tego tokena nie posiadają i nie chcą na przykład posiadać, a chcą korzystać z tej aplikacji, no to jest minus. Mogę sobie tutaj oczywiście te tokeny kupić. Przejdźmy sobie na możliwość zakupu tego tokena. Dobra, chyba muszę go ręcznie wybrać. Ok, no to zakupmy sobie może ten token 0.01. Dało w tym momencie, nie chcę z tej opcji korzystać. Oczywiście ten kurs będzie zapewne gorszy, no ale chcę mieć ten token, żeby ten kurs jednak posiadać na przyszłość lepszy. Wyślij do tego adresu, użyj CHNG, nie chcę użyć, no bo nie mam. Aha, nie mogę tego zrobić, bo potrzebuję gazu i albo mam wysłać gaz na ten adres konkretny, albo mam tutaj użyć CHNG tokena, żeby wyklikać tą transakcję. No ale nie mam tego tokena, chcę go właśnie kupić, więc no tu mi się coś to nie podoba. Dobra, wracam do Was po pewnej przerwie. Obszedłem to tak, że po prostu z racji tego, że kolega kupił te tokeny na MEXie wcześniej, to wysłałem sobie 40 tokenów z giełdy MEXC. No i zobaczymy, czy teraz mogę zrobić tego swapa, aczkolwiek jest to na pewno minus. Chyba że czegoś nie ogarniam, a Wy na przykład już to rozgryźliście, no to dajcie mi znać w komentarzu. Więc w tym momencie BNB na CHNG tokeny, żeby mieć trochę tych tokenów więcej, 0.01. Ok, kurs jest normalny. Czy chcę użyć? No chcę użyć tych tokenów, żeby zapłacić. Klikam Exchange Now. Użyj CHNG tokenów na opłaty transakcyjne. Cyk. Teraz muszę wpisać hasło, które sobie wcześniej ustawiłem.
No i tokeny się wymieniło w ciągu dosłownie kilku sekund, także akurat to zadziałało dobrze. Dobra, po chwili mi te tokeny doszły, po prostu ta moja transakcja była in progress, ja puściłem sobie kolejną transakcję, ta poprzednia jest completed, a ta nowa jest jeszcze in progress. Aczkolwiek nie jest to na pewno do końca intuicyjne. Pewnie jakbym obejrzał tutoriale na YouTube, to bym się tego dowiedział, ale nie po to ja tworzę na YouTube, żeby jeszcze tutoriale jakieś oglądać. Oczywiście sobie żartuję, ale widzicie, o, ta druga transakcja też już mi tutaj przeszła. No także okej, jest jak jest. Co my tutaj dalej możemy zrobić? Możemy skorzystać z dźwigni USDT na przykład do WBTC. Dźwignia jest tutaj aż do razy 50, no także naprawdę grubo można poszaleć. Można oczywiście grać na longa, można na shorta. Jest tu zlecenie typu market, limit oraz trigger. Dalej możemy tutaj earn, zarabiać po prostu jakieś procenty. Dobra, powiedzmy, że chcę tutaj 10 tokenów dać. Dostanę z tego 10.0859 TF Chainge tokena, no i będę tam jakieś dostawał dwuprocentowe niecałe nagrody, posiadając tego tokena, ale za Fusion 6% APY, na Tetherze 10%, na Ethereum 9% i tak dalej. Tak to wygląda, nie będę na razie z tego korzystał. Dalej mam zakładkę Banking, The Home of DeFi, ok. No i tutaj jest te 160 kilka milionów dolarów zablokowane w różnych tematach. Mamy tutaj opcję Earn, to już Wam pokazałem. Dalej mamy Escrow, no tutaj możemy sobie stworzyć taki smart contract escrow, gdzie po prostu na czym to polega? No wpłacacie tam środki, ktoś Wam coś daje i wtedy te środki są tej osobie zwalniane, jeżeli smart contract dowie się, że on Wam to coś dał. Taki przechowywacz chwilowy. Dalej mamy tutaj payments, czyli można wysłać do kogoś oczywiście asety albo zażądać ich dostania. Następnie spot trading, no to tutaj przed chwilą się tym bawiliśmy. Są futuresy, które Wam pokazywałem przed chwilką. Można oczywiście dodać płynność, ja tutaj żadnych puli płynności nie mam. I są tutaj opcje, można grać na opcjach. Ja tego tematu nie ruszałem jeszcze, aczkolwiek znalazłem dwa projekty, które się tym zajmują i myślę, że zrobię sobie głębszy research, a przy okazji Wam nagram w tym temacie film. Dobra, tak by ta aplikacja wyglądała. Ceiling to mogę tutaj jakiejś osobie w tej aplikacji wysłać środki lub wiadomość. No i w More mam tutaj możliwość lub zmiany mojego hasła, włączenie dwustopniowej weryfikacji. Parę tutaj takich ustawień jest. A te kropeczki to jest taki ogólny ogląd o tym, jak tam wyglądają środki w aplikacji zamrożonej i tak dalej, płynność, wolumen, no i tokenomia właśnie tego tokena CHNG. 246 milionów tutaj niby jest tych tokenów spalonych. Cóż, tak ta aplikacja by wyglądała. Przechodzimy do dalszej części tego materiału. Dobra, także aplikację Wam już pokazałem. Przejdźmy teraz może do tokenomii samego tokena CHNG, bo mówiłem Wam, że on jest tutaj wypłacany jako nagroda na przykład dla dostarczycieli płynności. I tokenomia jest ciekawa. Sam token jest zbudowany na blockchainie Fusion. Blockchain Fusion to jest taka Tutaj mamy ich stronę. Jest to taki interoperacyjny blockchain, właśnie cross-chainowy dla rozwiązań finansowych, powiedzmy, dla jakichś tutaj właśnie biznesów, dla chociażby takiego projektu Chainge Finance. Jest on fajną, dedykowaną opcją. Natomiast, żeby nie płacić opłat transakcyjnych w tym Fusion tokenie, CHNG stworzyło swój token. Jest to token FRC 758, korzystają z blockchainu Fusion do tego, żeby chociażby wypłacać nagrody dla osób dodających płynność i żeby dokonywać opłat transakcyjnych właśnie w tym tokenie. Posiadając ten token, oczywiście też można mieć zniżki na trading. Natomiast zacznę od tego, że samego tokena jest 814 milionów 670 tysięcy i 50 sztuk i ten token nie miał ICO, nie miał seed sale, nie miał private sale, nie miał żadnej rundy sprzedażowej. Wszystkie te tokeny zostały na początku wyklikane przez ludzi, którzy aktywnie korzystali z tej aplikacji, ludzi, którzy aktywnie działali tam i dostali je w postaci airdropa. Część z tych tokenów jest już przyznana ludziom, plus zespół nie ma żadnych tokenów, chyba że po prostu sam sobie je wyklikał na początku i dostał je w postaci airdropa, ale nie mają żadnych swoich tokenów jako, nie wiem, team allocation czy jakieś treasury allocation, także to jest mega duży plus. I tak samo, jeżeli nie było seed sale'ów, nie było żadnych innych rund sprzedażowych, to nie ma tutaj VC-ków. Nie ma tutaj VC-ków, które po zakończeniu dwuletniego, trzyletniego vestingu sprzedadzą wszystkie tokeny Wam na web. Nie ma czegoś takiego, przez to też nie ma whale'ów, które początkowo mogłyby mieć szansę zakupu tego tokena. To jest bardzo duży plus tego tokena według mnie. Oprócz tego zespół pali tokeny kwartalnie za 25% profitów, które wygeneruje właśnie z tej aplikacji. Co powoduje, czy ja mam tutaj gdzieś to otwarte, tutaj jest CHNG token na blockchainie Fusion, tak, jesteśmy na FSN skanie, to pokazuje tak jak Etherscan po prostu informacje z blockchaina. No i tutaj widzimy null adres. Ten null adres posiada 244 miliony tokenów. Oznacza to, że z tych 814 milionów tokenów 244 miliony zostały już spalone i one zniknęły. Zniknęły z cyrkulacji, ich nigdy już w tej cyrkulacji nie będzie. 42 miliony tokenów jest na giełdzie MXC, na Gate.io jest 11 milionów na przykład. Płynności dodanej tutaj na aplikacji CHNG jest 15 milionów w parze CHNG do USDT, więc płynność jest naprawdę duża. Duża jest też płynność tutaj na futuresach. No także mnóstwo tych tokenów jest tak naprawdę zablokowanych. Ogromne palenie, jak widać, token wykorzystywany do opłat transakcyjnych. Również tutaj będzie można głosować w takim Chainge Launchboxie, który powstanie. Można tutaj grać na opcjach, to widzieliście w aplikacji i wykorzystywany jest ten token do opłat transakcyjnych. Także wygląda to naprawdę ciekawie. Na ich Medium mamy też trochę więcej informacji o samym tym tokenie.
10% jest dla Community Rewards, 15% dla osób, które gdzieś polecają tę aplikację, budują swój profil i tak dalej. 5% tokenów dla posiadaczy FSN tokena, plus dla osób, które dodają dużo płynności, 10% tokenów przeznaczone jako third party partners, czyli tacy partnerzy, którzy współpracują właśnie z Chainge Finance, 30% na liquidity nagrodę i 30% dla użytkowników, którzy korzystają z tych różnych instrumentów, które widzieliście w aplikacji. Token, jeżeli chodzi w ogóle skąd on się wytworzył, no to był, to jest minus według mnie, mintowany przez zespół. Zespół nie korzystał ze smart kontraktu, tylko miał taki minter swój i sam zespół wydobywał te tokeny, więc jest to minus. I również CertiK, który audytował tą aplikację, zgłosił to jako problem, jako security problem właśnie przez to, że to zespół miał prawo mintować ten token. Oprócz tego CertiK zrobił tutaj 3 audyty, 2 nie pokazały żadnych błędów, no a w tym trzecim właśnie wyszła ta sprawa z tym, że to zespół mintował tokeny, więc jest to według mnie oczywiście minus związany z bezpieczeństwem. No ale te tokeny już są jakby wymaksowane, już więcej tych tokenów nie powinno być. Na CoinGecko tak się przedstawia ten token. Maksymalna cena tego tokena to było 20 centów. Tutaj mieliśmy taki pik w grudniu 2,21. No tutaj CoinGecko nawet trochę mniej pokazuje, ale tu mamy napisane właśnie 20 centów. Minimalna cena to 3 centy. Osoby, które mówię, dostały ten token w airdropie, spuściły już go w większości pewnie dawno, także cena może się tutaj spokojnie odbudowywać. W tym momencie niecałe 9 centów. Długo się ta cena ostatnio trzymała w okolicach 12-13 centów, ale spadła sobie tutaj przy tych spadkach wszystkich, które były na rynku. Dominacja Bitcoina jest jaka jest, widzicie, że jest bardzo wysoko i cały czas rośnie, więc altcoiny po dupie dostają. Gdzie ten token jest możliwy do kupienia, no to już Wam pokazywałem przed chwilą, na giełdzie MEXC przede wszystkim oraz na Gate.io. Na Twitterze znajdziemy właśnie chociażby informację o tym kwartalnym paleniu i tutaj ostatnio spalili 2 miliony tokenów, także no naprawdę te palenie się cały czas dzieje. Akurat to jest informacja z listopada 2022, ostatnio tych tokenów palonych jest więcej. I co do samego zespołu, to jest bardzo ciekawe, bo twórcą Chainge Finance jest DJ Kwan. Jest to jeden z twórców właśnie Fusion Network oraz współtwórca AnySwapa, czyli chyba największego webowego mostu do wymiany tokenów, więc zna się chłop na robieniu mostów, jak widać. Oprócz tego jest CEO Bitse, którzy współtworzyli VeChain oraz Qtum projekt, także naprawdę no, gościu doświadczenie jak najbardziej w kryptowalutach ma. Reszta z zespołu, jak sobie tutaj zobaczycie, też zdecydowanie ma doświadczenie, czy to w rynku kryptowalutowym, jak chociażby tutaj były listing manager z OKX-a, czy po prostu w branży finansowej. To nie jest oczywiście cały zespół tutaj podany, ale skorzystałem z jakiejś innej strony. Także ten zespół akurat też wygląda ciekawie.
I na koniec <laughs> mam taką fajną stronkę Coindar, która pokazuje, jak dane eventy, jak dane wydarzenia działały na cenę. No i oczywiście jest tu wypuszczenie tej aplikacji, tak, Chainge DEX Launch, cena na chwilę zdumpowała, ale później wystrzeliła. Listing na Mexie, no to oczywiście duża informacja, więc cena podbiła, ale później oczywiście był spadek. Tutaj nowa wersja aplikacji jakoś nie spowodowała wzrostu na tym tokenie. Tu jakaś AMA była, ale ten wzrost nie musiał być spowodowany tym. Tak by się to wszystko kształtowało. Plusy, działająca aplikacja, brak VC, ale tutaj jest i plus, i minus, bo VC czasem dbają o to, żeby wypompować swoje bugi, więc akurat tutaj tego nie będziemy mieli. Twórcy nie mają swoich tokenów, które nam mogą zrzucić na głowę. Aktywna społeczność, listing na Gate'cie, na Mexie, no to jest gdzie to kupić, powiedzmy. Także z minusów. Na pewno nie do końca intuicyjna aplikacja. Niby tam wszystko jest, natomiast widzieliście, że na początku miałem pewne problemy. Brak VC-ków, no to już powiedziałem, że to może być plus, ale też może być minus. Minus, no bo po prostu nie będzie komu shillować tego tokena. Kolejny minus, no to nie jest na pewno o tym tokenie jeszcze jakoś bardzo głośno. Ale z drugiej strony to też może być plus, no bo lepiej kupować, kiedy o tokenie jeszcze nikt nie mówi, a sprzedawać, kiedy wszyscy o tym tokenie mówią, tak? Czy tak się wydarzy, no to oczywiście tego nie wiem. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Dajcie znać, tak jak już prosiłem Was na początku, co Wy sądzicie o tych profilach shillerskich, czy w ogóle kojarzycie te tokeny, czy robiliście ich research. No a druga sprawa, co Wy sądzicie o tym projekcie Chainge Finance, czy go też posiadacie, czy w ogóle pierwszy raz o nim słyszycie. Tyle z mojej strony. Zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!